Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Z tej strony Kamila Wieczorek i tak jak obiecałam Wam ostatnim razem, dzisiaj przeczytam Wam fragment z książki Czekając na Armagedon Grażyny Stachowicz. Dostałam pełną, wolną rękę od autorki książki, by móc przeczytać Wam albo fragment, albo cały rozdział, cokolwiek z tej książki na zachętę. Teraz widzicie tylko przez chwilę moją facjatę, ponieważ za chwilkę przełączymy się tylko na dźwięk audio z drugiego mikrofonu, który powinien być troszkę lepszej jakości niż ten, więc serdecznie zapraszam. I proszę Was o feedback. Powiedzcie mi, czy fajnie brzmi mój głos, czy Wam się podoba fragment książki, czy chcielibyście usłyszeć mnie więcej, jeśli chodzi o tą książkę. Naprawdę, jest mi to niezmiernie potrzebne, by móc być może zrealizować jakieś większe przedsięwzięcie. <laughs> No, zapraszam.
Rozdział 13. Przez kolejne dni synom Moniki udawało się upolować zające i kuropatwy. Za każdym razem kobieta przygotowywała obiad tylko dla swojej rodziny. Nie dzieliła się jedzeniem nawet z ciężarną Sarą. Za to, gdy mężczyźni upolowali cokolwiek, zawsze była pierwsza, by dopilnować, czy podział mięsa jest dokładny i nikt nie da im mniej niż się należy. W końcu mają piątkę dzieci i musi o nie zadbać. Niestety nadszedł taki tydzień. Było to na początku lutego, gdy mężczyźni niczego nie upolowali. Synowie Moniki również. Chleb nadal był co drugi dzień, dlatego zaczynali już głodować. Od młodszych dzieci dowiedziała się, że gdy bawiły się na podwórku braci Kowalskich, weszły do piwnicy pod garażem i zobaczyły tam worki z ziemniakami. Monika postanowiła działać. Nie pozwoli, by jej dzieci chodziły głodne. Zdecydowanym krokiem ruszyła do sąsiadów. W domu zastała same kobiety i dzieci. Mężczyźni byli w lesie, jak każdego dnia. Zaprosiły ją do środka, częstując tym, co miały. Monika miłym głosem, serdecznie się uśmiechając, zapytała. Macie może jakieś ziemniaki, którymi mogłybyście się podzielić ze mną i moją rodziną? Od kilku dni prawie nie mamy co jeść. Mężczyźni niczego nie upolowali, a ilość chleba, jaką dostajemy, jest stanowczo za mała. Po prostu głodujemy. Przykro mi, nie mamy nic na zbyciu. My też już bez ziemniaków drugi tydzień, odpowiedziała Kazia. Naprawdę? Zapytała Monika, wykrzywiając twarz z wyrazem niedowierzania i pogardy. Moje dzieci widziały w waszej piwnicy kilka worków ziemniaków. Nie możecie się nimi podzielić?
Moniczko, tych ziemniaków nawet my nie możemy ruszyć do zjedzenia, ponieważ są przeznaczone na wiosenne sadzenie. Już i tak zostawiliśmy za mało i trzeba będzie przecinać na pół, żeby obsadzić całe pole. Jeśli nie zostawimy ich teraz, co będziemy jeść latem, jesienią i zimą? Wtedy to może być już po Armagedonie. Nie ma co wybiegać tak daleko w przyszłość. Właśnie teraz moja rodzina głoduje, a wy macie dużo ziemniaków. Proszę was, dajcie mi kilka kilogramów. Zakończyła stanowczym głosem Monika. Tłumaczę ci, że nawet my tego nie używamy. Jeśli teraz zjemy, będziemy głodować w przyszłości. Jak myślisz, kto nam da ziemniaki do sadzenia? Nikt. Mogę ci dać jak każdego dnia trochę mleka i sera. Nic więcej nie mamy w tej chwili. Jesteś zimną egoistką. Masz jedzenie, ale jesteś skąpa i wredna. Nie wierzę, że sami nadal nie jecie tych ziemniaków. Wstrętna kłamczucha. Zaczęła unosić się Monika i mówić coraz bardziej podniesionym głosem. Jak studiowałam z braćmi Biblię, oni obiecywali, że tylko w organizacji jest prawdziwa miłość i gościnność, że tylko tam można liczyć na pomoc. W świecie ludzie są nieczuli, bez litości, egoistyczni, nie potrafiący kochać prawdziwie, bo ich Bogiem jest szatan. Za to w prawdzie wszyscy są dobrzy, pełni miłości i nigdy nie zostawią mnie w potrzebie, ponieważ służą prawdziwemu Bogu. Gdybym wiedziała, że będzie tak jak teraz, że w potrzebie nie można liczyć na braci, nigdy bym się nie ochrzciła i nie weszła do organizacji. Co ty mówisz? Wtrąciła się synowa Kazi. Od miesięcy codziennie ty i twoja rodzina za darmo dostajecie od nas jedzenie. Nigdy nawet nie zaproponowałaś pomocy. Ty ani twój mąż przy gospodarce, nie mówiąc już o realnym wsparciu. Ale na odebranie produktów to zawsze miałaś czas przyjść albo wysłać kogoś po nie. Jeśli chcesz mówić o egoizmie, to spójrz na siebie. Zobaczysz go w czystej postaci. To właśnie ty jesteś samolubna i żerujesz na innych. Powinnaś się wstydzić. Jak śmiesz tak do mnie mówić? Nie pozwolę się obrażać, kończę z tobą rozmowę. Jestem matką piątki dzieci i mam wystarczająco dużo pracy przy nich. Nie zamierzam dłużej z wami dyskutować. Idę sama zabrać ziemniaki. Z waszą zgodą albo bez niej. Do widzenia. Nie waż się tego zrobić! Krzyknęły chórem kobiety i rzuciły się na Monikę, by ją wyprowadzić z domu i posesji. Ona zaczęła się szarpać i z wrzaskiem je bić, drapać po twarzach i ciągnąć za włosy. Kobiety zaczęły odpowiadać tym samym. Były wszystkie w amoku, syczały i drapały jak dzikie kotki. W końcu udało im się wyprowadzić poturbowaną Monikę za bramę, krzycząc, by więcej się u nich nie pokazywała.
Każda z nich miała poszarpane włosy i skaleczoną twarz i ręce, bo Monika też gryzła przeciwniczki, żeby uwolnić się z ich objęć. Będąc już za bramą, odgrażała się, że się zemści i ją popamiętają. Wracając do domu, ciągle krzyczała niewybredne słowa, potrząsając podniesioną ręką.